Siema, jestem Tritsus i w dzisiejszym odcinku będziemy testować lifehacki z TikToka, ale nie w normalny sposób, ponieważ najpierw będziemy próbować je robić, a potem dopiero sprawdzimy, co tak naprawdę było na filmiku.
Czyli musimy główkować, zobaczyć, jakie mamy tutaj przedmioty przygotowane i wymyślić, co dokładnie o to chodzi, nie?
Miseczka.
I to jest level pierwszy, on będzie banalny.
A co myślisz o tym?
Mogę robić od razu?
Halo? Co? Nie, ale wytłumacz nam.
Że co? Ale czekaj, właśnie, najpierw kawałek.
Odkrajamy górę, mielimy to tym, wkładamy to w to, wytapiamy i mamy sam sok z arbuza.
Ale to po co jest mikser?
No, żeby to zmielić w środku arbuza.
Ja jestem w szoku, że w ogóle po co to jest.
Żeby był sam sok, a nie było miąższu.
Że tutaj grudki tu wpadną, a tam będzie
Tylko taki
A, ale to...
sok.
sok jak ze sklepu, nie?
Potrzebujemy prądu. <laughs> To może o to chodzi.
<laughs> Ej, właśnie, to jest ten life.
W sumie to może o to chodzić.
Nie, stary, patrz. Przekrajasz na pół, tutaj i teraz mielisz, nie?
No i co?
Nie działa. Prąd z arbuza nie działa.
A tu? Dawaj.
O, co jest Co jest grane?
Miel to, miel to. Ja zbieram to, co...
Ej, czy to o to
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
chodziło na pewno?
Tak, ale...
Dobrze, mocno.
No, dawaj.
Nie, nie aż tak mocno, stary! To z samego końca poszło, co ty robisz, stary?
Dawajcie. No jeszcze...
Ej, zarobisz?
Nie.
Ej!
O kurde, sorry.
Ja pierdykam, stary, co jest grane?
I już, i już.
I o to chodziło.
Tak.
I teraz robimy tak, tak i uwaga.
I przelewaj.
<laughs> Co się stało? Ej, to działa!
Zobacz.
Patrzcie, mamy soczek. Zarąbiście i patrzcie, idealny soczek bez miąższu. I uwaga.
Ej, Zipek.
Jak dobre.
Dobre?
No.
Póki co to nie wiemy, czy to był w ogóle ten lifehack, więc teraz musimy sprawdzić, czy to jest to, co zrobiliśmy.
Ale ciepłe.
A, no dobra. Trzeba umyć melona, następnie rozciąć dziurkę.
Wyciąć dziurkę.
No dobra, no to mniej więcej.
Jest okej, jest okej.
Ale rzeczywiście jakbyś zrobił taką dziurkę, to by się nie rozlewało na boki, nie?
Włożyć mikser. Nie, no ale stary, był za mały ten melon.
No to. No i co, mikser do środka.
Arbuz.
No dobra, okej.
Dobrze, zgadliśmy. Idealnie, widzicie?
Sitko.
No.
Czyli łatwo było to przewidzieć.
Ale zobacz, ile ona tego miała, stary.
Czyli 1-0 dla T-Składu na ten moment. Przejdźmy do kolejnego lifehacka. Kolejny lifehack. Ej, to było w poprzednim odcinku, więc od razu wiemy. Mieszaj.
O, to jest popcorn znowu.
Tak.
Dobra, czyli chodzi o to, że chcemy zrobić kolorowy popcorn, tak?
Tak, skittlesowy, no.
Prawda jest taka, że nie będzie on kolorowy, bo jak połączymy te Skittlesy wszystkie naraz, to zrobi się szara maź.
A daj jednego. Ej, a nie kruszymy ich jakoś?
Ja ci pokażę, jak to się robi. To się robi tak.
Teraz ja.
Ale czemu takie ilości tego daliście?
No, stary.
Ale się, stary, wali z tego. Mać się wrzuca popcorn.
To nie był dobry pomysł, nie?
To jest zajebisty pomysł, Zipek. Patrzcie, jaka zupa. Ale patrzcie, ej. Zróbmy maślany bardziej trochę.
Ale czy to nie jest tak, że teraz powinniśmy dodać właśnie Skittlesy? W tym momencie, kiedy to jest takie gorące i się rozpuszczą?
Nie, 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 nie. Ostatnio spieprzyliśmy w ten sposób.
Imo później, imo później.
Pod sam koniec, jak już będzie się kończył robić popcorn, stary.
A gdzie jest zamknięcie od tego?
No, rzucaj się na to, Zipek.
Jak?
No tak, oto musisz
Gdzie to jest?
Bluzą.
zasłonić, nie? O, zajebiście.
Dobra, mamy już. No i jest co.
O, patrzcie, a na tym drugą porcję można od razu robić, nie?
Tak bez kitu. Ej, to w którym momencie te Skittlesy wrzucę, jak nie teraz?
Zaraz.
Ale dobre!
Z masłem?
Co?
Nie, że cieplutkie.
Skittlesy z masłem? A.
Ale dobre. Takie mięciutkie.
Ej, stary, wsypuj, serio.
I dobre.
3, 4 wsypujesz. 3, 4, wsypuj.
No czemu? Niech pierwszy pyknie.
Nie, stary.
Za późno.
Ej, kozacko to wygląda.
Uuuu, ale fajnie.
A co jak strzeli?
Ej, myślicie, że on będzie zielony, serio?
Nie. Myślę, że lifehacki z TikToka często nie działają.
Jak dla mnie też to nie zadziała. To stary, za dobre, że tego nikt nie robi po prostu, nie?
No. No. Dobra, patrzymy.
Mhm.
I? O, wow!
O!
Ej, jest zielony lekko, patrzcie.
Jest!
Zamykaj, zamykaj!
Stary!
A, sorry. Ej, Skittlesy aż wyleciały.
Patrz, jest, mam jeden kawałek.
Jest trochę zielony.
Jak myślisz, ma smak?
I dobry?
I co?
Zwykły popcorn.
Pokaż, bo tu jeszcze jedno.
Tylko bardzo maślany.
Mhm.
Przesada. Taki
Nie, ramowy.
O matko!
margarynowy. O kurde, pa! Jest! Widzę zielonego.
Tak?
O! Jest! Zgniły popcorn! Ale śmierdzi, co?
O fu.
O kurna, to nie jest jadalne.
O, wyłącz to. Wyłącz. Fu.
Zamykaj to, kur.
Idziemy stąd, panowie.
Weź to do kosza.
Weź to tam, to tam.
Beznadziejny lifehack, idziemy stąd.
Widzowie, 0 na 10.
Ej, panowie, jeszcze trzeba sprawdzić, czy to chodziło o to. Najpierw Skittlesy dał i popcorn jednocześnie damy sobie.
Na pewno.
<laughs> Dobra, dobra.
Widzowie, fake. To jest fake, sami widzieliście.
No najpierw dodał te Skittlesy.
Ale wiesz co, on jest Chińczykiem, stary.
Nie, ale zrobiliśmy jakby to, o co chodziło.
Czyli, że co?
W sensie, co innego można było zrobić.
Tak.
No on miał olej, a nie masło.
Ale zobacz, on miał olej i na dzień dobry. Zanim cokolwiek zaczęło robić, już tam były Skittlesy.
Tak.
Czyli Ernest, to ty źle powiedziałeś.
No, to prawda.
Nie, ja dobrze powiedziałem. Patrz, tu będzie cięcie, nie?
No właśnie jestem ciekaw, jak mu to wyjdzie. Jak to będzie się robiło. A, już jest zrobiony, tak?
Jaki pies.
Już jest zrobiony nagle, nie?
Na pewno. Nie ma szans.
Ale oszust, nie, no nie wierzę.
On kupił kolorowe popcorny i powkładał.
Tak, no.
Tylko pytanie, gdzie kupił i w jaki sposób oni to zrobili, skoro tak.
Nie, powkładał. A, barwnikiem spożywczym.
Barwnikiem, stary. Sprayem albo tą.
Masłem spożywczym z barwnikiem spożywczym.
Stary, i tak wyszło nam dobrze, nie?
Aha.
Przynajmniej
Czerwone,
Tak, no.
był zjadliwy.
żółte, niebieskie masło, stary, nie słyszałeś o tym?
Dobra, czyli co? Zaliczone?
Nie.
Tak!
Let's go.
Jak?
No jak? Zaliczone, zrobiliśmy to, co trzeba było.
Zrobiliśmy to, co było trzeba, więc rozgryźliśmy the code.
A, w ten sposób. Ale lifehack not approved. Let's go with the next one. Dobra, chłopaki, według mnie, jeżeli mamy kieliszek.
Co jest? Ej, to jest dziwniejsze, nie?
Mydło, to jest mydło, nie? Mydło, kieliszek i mleko?
Stary.
I mamy z tego... To jest, zaczyna się robić trudne.
Nie, to jest puste.
A.
Nie! Nie, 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 nie tu. Po prostu mleko tu wlejmy.
Co?
Mleko tutaj i masz pranka na kimś, stary. Że psikasz sobie do mordy i prankujesz kogoś.
It's brilliant, guys! Nie wierzę w to, że na to wpadliście w pewnym momencie.
Pokaż.
Gazowane mleko, stary.
<laughs> Co jest grane?
O fu!
Ale dziwnie to wygląda, nie? Bo to jest spienione od razu.
Spiano! Pff.
Ale stary, o co chodzi w takim razie z kieliszkiem?
No o to chodzi, że przychodzisz na spotkanie, bierzesz sobie kieliszek i mówi, on ktoś mówi, daj się napić, a ty podstajesz pod mydło i robisz.
A. Zagrajmy to.
Ej, a może to jest lifehack właśnie na spienione mleko?
Dobra, mamy to.
O! Ona też ma taką maskę.
<gasps> Działa też nie na mydło, kurna! Jak to działa? Przecież to jest na mydło, a ona mlekiem to psika. Co jest?
Chodzi właśnie o piankę, nie?
A, no zajebiste akurat to.
A stary... Tak, no to się udało.
No, generalnie rozgryźliśmy to.
Tak, crack the code.
Let's go. Mamy kolejne rzeczy, uwaga, panowie. 6, 9 McNuggetsów i
Nie, 6, stary.
I dwa sosy.
dwa sosy. O co chodzi?
6, stary. 6 albo 9.
Czy tu chodzi o stworzenie jakiegoś po prostu zarąbistego sosu?
Stary, może tutaj wlać sos?
Stary.
No, tak, no.
Zrobić tak i będą w sosie.
Tutaj te dipy trzeba zmieszać dwa i pewnie to jest najlepsza kombinacja, nie?
Tak, no, pewnie tak.
Co innego może być.
Pewnie to jest dobre połączenie po prostu. Próbujemy?
Tak.
No to dawaj.
Zmieszaj.
Mam nadzieję, że nam się udało, bo już więcej sosów chyba nie mamy. Uwaga.
Ciekawe, czy przegramy.
I co?
O fu.
<laughs>
O kurna.
No nie.
Ale zajebista.
Nie, dla mnie nie.
Tak?
No, lifehack na najlepszy sos to jest.
No, mi nie leży.
Nie, no co ty?
Pycha. Pycha.
No w sensie, no, smakuje jak słodko-kwaśny po prostu chiński sos.
Mhm.
Mhm. Nie, to jest słabe. Ogólnie oceniam, że zrobiliśmy najlepsze, co możemy z tego lifehacka, a i tak, nawet jeżeli to będzie to, to mega słaby lifehack, nie?
Czyli co? Wszyscy jesteśmy zgodni, że sprawdzamy?
Mhm.
Mhm.
Trying McDonald's viral chicken nugget hack.
Viral Nuggets hack.
6-pack chicken nuggets. Add BBQ sauce inside the box.
Okej.
No.
Add hot mustard right next to it.
Okej.
No.
Add liquid honey on top of both sauces.
Ale to nie mieliśmy rzeczy tych.
No.
Now close the nuggets box
Mówiłem, mówiłem, mówiłem.
for it.
Mówiłeś, no.
Now you have the most
No. I to ma sens.
Ale my nie mieliśmy tych sosów.
Ale stary, zobacz, chodziło o samo, już nie chodzi o sosy, tylko chodzi o to, że on jadł, wiesz, widelcem.
perfect sauce combo 9 10.
Ej.
Ale to jest akurat głupie mega.
Okropny jest ten lifehack.
Bo jakby...
Wycofali musztardowy mój ulubiony sos do nuggetsów, nie?
Poza tym w McDonaldzie nie ma miodu.
W sensie...
To co, kolejny lifehack?
Mhm.
Dobra.
Czyli ten przegraliśmy.
Let's go.
Nie, wygraliśmy. Zrobiliśmy prawie to, co trzeba.
Tak, no.
Patrzcie, w kolejnym lifehacku mamy herbaty. Ej, ale te herbaty są już w tym? Nie.
Nie, jeszcze nie.
Nie, to jest w ogóle co innego, stary.
One są jeszcze zamknięte totalnie.
Co to? Ej, to są galaretki!
To jest galaretka!
Co jest? Ej, mleko jeszcze, stary.
Ej, dobra, ja wiem chyba, co to jest.
Co?
Bubble tea, tylko że bez tych kulek, tylko trzeba rozwalić galaretki teraz, zalać mlekiem i tym.
A.
Ale bubble tea jest z mlekiem? Myślisz?
Tak.
Tak? Serio? Nie wiedziałem.
Mhm.
Ja robię...
W sensie ja wolę te bez mleka, ale są z mlekiem.
Dobra, jak dla mnie, każdy z nas powinien dostać jedną, nie? I każdy sobie robi swoją, więc proszę bardzo.
Dobra.
To moje.
Ej, a da się to wypić, tak?
Co najpierw? Co najpierw mówiliście?
I jak dla mnie, ja bym tego nie rozwalał, tylko ja bym robił tak, patrzcie panowie. Wbijacie po prostu i tworzą się kuleczki, nie?
A, ej, dobre.
Ale zarąbiście to twoja wygląda.
Pa.
Ej, mega fajne.
Ej, zobaczcie, w moim normalnie są bubble.
Dobra, uwaga.
Dobra, uwaga.
Uuu!
Wow, ten efekt!
Ale zarąbiste!
Co jest?
Jezu, mleko.
Mega fajne, tylko za dużo mleka dałeś chyba.
Zdecydowanie.
Nie?
Nieprawda.
Dobra, zobaczmy. O nie.
Moje, stary, nie ma w ogóle smaku.
To jest w opór niedobre.
Moje w ogóle nie ma smaku.
Co jest w tym niedobrego, Zipek?
To, że ta galaretka łączy się z tą herbatą i ta galaretka jest w takiej, wiesz, nie jest kuleczki, to nie są kuleczki, które przygryzasz takie w bubble tea, nie?
Nie, ogólnie to
Ale
Tylko to jest takie
jest bardzo słodkie.
bubble tea też są żelki przecież.
połączone.
Bardzo słodkie.
Ale one są takie twarde, a to, przynajmniej moje, jest takie, że się łączy z herbatą i tworzy się po prostu taki napój, nie? Tylko że taki... Pytanie, czy zrobiliśmy dobrze tak jak lifehack.
Nie, no to musiało być to.
No, dokładnie to.
Co jest?
Ale on żelki dał, a nie galaretkę.
O, z żelkami było jeszcze fajniej.
Patrz, gorąca wrzątek, stary, rozpuszcza żelki.
O, rozpuścił, ale co?
O, to by było lepsze!
O!
Czekaj, nie, czekaj, ale to nie było to?
Z Haribo by były twarde. Nie.
To nie było to samo?
Nie.
My mieliśmy z galaretką.
I koniec. Koniec.
Zajebisty lifehack. Polecam go widzowie wszystkim, naprawdę.
Tylko nie z galaretką, bo to nie jest takie smaczne, jakby się...
Znaczy, ale nie było złe. Jeżeli chcecie spróbować,
W sensie,
Jest dobre.
spróbujcie, bo jest spoko.
jeżeli piliście kiedykolwiek bubble tea, to to wam nie zasmakuje, bo bubble tea
No.
No jak nie?
jest mega smaczne, a to jest gówniane, nie?
To jest zarąbiście dobre, po prostu nie odpowiada konsystencja, zipek.
No tak.
To nie oznacza, że to jest niedobre, nie?
Że w porównaniu do bubble tea w sensie, chodzi mi o to, że bubble tea, wiesz, to jest 8 na 10, a to jest 2 na 10.
Bo mi smakuje.
Mhm.
Nie, to jest 10 na 10.
Widzowie, kolejny lifehack. Są to cytryny i pomarańcze.
No i mikrofalówka jeszcze dodatkowo, stary.
Co wolicie? Stary.
W sensie wiadomo, no mamy to zmikrofalować i zobaczyć, co się stanie.
To tylko tyle myślisz?
Tak.
Żeby zaliczyć ten lifehack, musimy zdecydować, co się stanie.
To rozmięknie i pewnie będzie jakiś sok taki.
No bo ona wyparuje od środka, będzie parowała w środku jakby.
A to na odwrót, to ona wyparuje w takim razie.
No właśnie jak?
Nie, bo skórka to zatrzyma.
Ale to przecinamy to czy nie?
Nie, nie przycinamy.
To po co nóż?
No to przetnijmy jedną, a drugą nie i zobaczmy, co się stanie.
O.
Mamy tak. Co ja zrobiłem? To zostaje, żeby zobaczyć, porównać z tymi, które nie były przygotowane. A to wszystko wrzucamy do mikrofali.
Na pewno chcesz to tam wsadzić? Zobacz.
<laughs>
Co jest?
Taką oficjalną mikrofalówkę, którą używamy, to jest tam w kuchni.
Na ile?
30? Tak, no.
36 nastawiłem.
Dobra.
Ja się odsuwam.
No bo ej, właśnie, żeby to nie wybuchło, nie? Bo mi...
Może to chodzi o wybuch.
O!
Lifehack na wybuch. Dobra, wyciągaj, stary, wyciągaj.
Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj!
Co się stało?
Co to było?
Nic.
Coś strzeliło?
Popcorn się zrobił w środku.
Ej, ale ona jest twarda.
Cały czas?
A jest ciepło.
Mega twarda. Pytanie, czy czujecie różnicę podczas wyciskania na przykład?
Dobra.
To jest niezrobione. To jest... A, no dobra, w sumie powiem szczerze, że...
Stary, para poleciała. Nie zrobione? Zrobione.
No dobra, jest lekko różnica, rzeczywiście.
Czyli po prostu to jest łatwe.
Masz za krótko nadal.
Zobaczcie sobie. Po prostu łatwiej się wyciska.
Nie no, stary, zobacz! Serio, widzowie, nie używam dużo siły. Chociaż nie, to tak samo leci.
Chyba skopaliśmy ten lifehack.
Dobra, zobaczmy, czy o to chodziło.
No.
You're juicing your lemons wrong. First, let's microwave it. 20 seconds.
Co?
Roll your warm lemon. Should be squishy.
20 sekund.
Now the tip is to slice it on a diagonal shape fits better in your hand so you can squeeze it for more lemon juice. Not warm to normal spice lemon, and lemon juice, normal lemon juice. And that's how you juice a lemon.
To jest bezsensowny lifehack.
Co?
Co to, po co to było?
No, zrobiliśmy dokładnie to, co chciała, po to, żeby było łatwiej wyciskać.
Tak.
0 na 10.
No.
Ale to wcale nie jest prawda.
0 na 10.
I to daliśmy na minutę, a ona na 20 sekund.
Ostatni lifehack, mamy 3 kawki ze Starbucksa. Chyba mój ulubiony lifehack.
Ale stary, jakie one są zimne. Patrz.
O lol. O kurde, ej, czekaj.
Kto ma najbardziej zamrożoną?
Ej, mamy różne zamrożenia, no.
Dobra, to wytestujmy. Patrzcie, ja mam zrobiony... Czekaj, wypadnie ten lód. Ej, nie, patrzcie!
No nie, to jest za mocno zamrożone. Dobra, zobaczmy moje. Ej, moje też ma to samo, co twoje.
Nie. Ej, patrzcie!
To tak łyka, nie? Oj, oj.
Patrzcie, bo to trzeba wstrząsnąć. I uwaga.
Wstrząśnij, nie mieszaj.
Oj!
Wstrząsnąłeś?
Nice.
Nie no, wystarczy zrobić to tak, pod
Ja mam
O!
kątem.
sorbecik. Musisz to wstrząsnąć, stary. O!
O, no i
Jaki
O!
wyleciało, let's go!
sorbet! Jaki kupsztal, stary!
Zajebiście. Zipek ma najlepszy. Chociaż ja chyba też mam takiego sorbecika, czekajcie.
Ale to jest dobre.
Ej, bez kitu.
Ty, co jest? Ale to jest smaczne.
Ej, mega dobre. Czyli chłopaki, o w tym lifehacku chodziło o to, żeby to zamrozić, żeby był lód?
Pyszności. Tak, nie mogliśmy tego wykonać, więc tak jakby ktoś za nas wykonał.
No.
A my mieliśmy przetestować, tylko pytanie, czemu są trzy i czemu każda z nich była innej jakby.
Tak, no. Może to trzeba było zmieszać, stary.
Żeby zobaczyć, jak długo trzeba to zamrażać pewnie, nie?
O, okej. Paweł, jak to wyglądało?
Co było jak zamrożone?
Jedna była godzina 20, druga była godzina 50, trzecia 2,5 godziny. Dobra, stary, pokazuj tego lifehacka, jak wygląda. Okej.
Sorbecik.
Dokładnie tak samo.
Jest, jest, idealne.
Mhm.
Więc wy zostawiacie łapki, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle, na razie.